Hej, witam Was w dzisiejszym vlogu. Jak widzieliście, ja już dzieciaczki zaprowadziłam do przedszkola, jestem po śniadanku i właśnie dopijam swoją kawkę. I mam jakieś 20 minut do wyjścia, ponieważ wybieram się dzisiaj na lumpeksy, także, znaczy no do jednego lumpeksu, także mówię, 20 minut mam do wyjścia. Generalnie idę tylko po to, żeby zobaczyć sukienki, ponieważ nie mówiłam Wam, ale za miesiąc wybieramy się na wesele, także poszukuję sukienki. Jeżeli nie uda mi się znaleźć przez jakiś czas na lumpeksach nic ciekawego, to pewnie zamówię coś ze sklepu, bądź też wybiorę się do jakiegoś sklepu i zakupię jakąś sukienkę, także taki mam plan na poranek. Później standardowo jakieś zakupy w jakiejś Biedronce, Kauflandzie i tak dalej. No i będę wracać do domu, sprzątać, gotować, czyli no normalne, codzienne obowiązki, także zapraszam Was serdecznie do oglądania dzisiejszego vloga. Ja jestem jeszcze bez makijażu, ale pomaluję się chyba dopiero jak wrócę z zakupów, także nie będę teraz na szybko nic się ogarniać. Później ogólnie Wam pokażę 3 buble kosmetyczne, jak wrócę. Co prawda rzadko mi się zdarzają buble kosmetyczne, ale przez ostatni okres właśnie trafiło mi się aż 3, także jak wrócę, to później Wam opowiem i je pokażę. A my dzisiaj zaczynamy nowy tydzień, mamy poniedziałek. Jak widzicie, u nas jest bardzo słoneczna pogoda, nie wiem, czy tutaj widać, że słońce akurat przebija przez zasłony i przez okna. Zapowiada się u nas cały tydzień taki bardzo fajny, słoneczny, także cieszę się bardzo. A wczoraj byliśmy na rowerkach aż 4 godziny, także myślę, że sporo czasu, no i zrobiliśmy jakieś 50 km, także też myślę, że to nie mało, tym bardziej, że my już dłuższy czas na rowerach nie byliśmy, ostatnim razem chyba jakoś w maju, także już jakiś czas temu, a także muszę Wam się pochwalić, że zaczęłam ćwiczyć już regularnie od tamtego tygodnia, także bardzo się cieszę, że z powrotem już wracam do ćwiczeń i od jakiegoś czasu zaczęłam już z powrotem lepiej jeść, także wróciłam do zdrowego jakby trybu odżywiania się. Wiadomo, czasem coś tam wpadnie, ale już generalnie, wiecie, skończyło się lato, więc tych okazji jest mniej, nie jeździmy na żadne morze, plaże, nie robimy sobie żadnych wycieczek i tak dalej, także już po prostu mam nad tym jakby większą kontrolę, kiedy jestem w domu niż poza domem, także mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Także ucięłam sobie też troszeczkę kalorii, więc już kilogram mam na minusie, także cieszę się z tego bardzo, że udało mi się tak dosyć szybko, powiem jakoś tydzień, półtora, zrzucić ten kilogram, także myślę, że całkiem w normie to jest. Też planuję dla Was nagrać filmik właśnie taki stricte jedzeniowy, odchudzający i na temat zdrowego trybu życia, jedzenia, ćwiczeń i tak dalej, także nie wiem ogólnie jak z tymi filmikami, bo muszę swój telefon wysłać do naprawy, także przez jakiś czas na pewno filmików nie będzie, więc dzisiaj muszę się za to zabrać, wypełnić formularze, wszystko ogarnąć, żeby kurier pewnie jutro przyjedzie po ten telefon, więc niestety muszę odesłać na gwarancję, póki jeszcze ta gwarancja jest, bo jakoś do listopada mam, także już niedługo, więc chcemy jeszcze z niej skorzystać, ponieważ coś mi szwankuje bateria, także fajnie by było, żeby to ogarnąć w tym tygodniu, także nie wiem, jak będzie z filmikami, ale jak już oddadzą mi telefon, no to postaram się nagrać taki filmik, ale to będzie stricte filmik na moim przykładzie, także jak ja się odchudzałam, odchudzam, jak staram się nie podjadać i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, ćwiczenia i w ogóle wszystko, także zbiorę sobie to wszystko do kupy i postaram się Wam nagrać właśnie na moim przykładzie taki filmik, także mam nadzieję, że będziecie ciekawi. No i co, ja będę dopijać kaweczkę i zaraz się zbierać właśnie do tego lumpeksu, później na zakupy, także odezwę się do Was później. Także idę dopijać swoją kawkę. Witam się z Wami, kochani, ponownie. Ja niedawno wróciłam do domku, także już przebrałam się bardziej po domowemu. Tutaj mam swoją siateczkę z lumpeksu. Co prawda nie kupiłam nic na wesele. Ogólnie sobie wymyśliłam, że chciałabym iść w czerwonej sukience, także pewnie ciężko mi będzie to jakby zorganizować, bo przeglądając internet jeszcze nic ciekawego nie znalazłam. No i w lumpeksie dzisiaj znalazłam parę sukienek, ale wiecie, jak to jest, weźmie się do koszyka, później przymierzałam to, albo ta coś ma nie ten, albo druga jest zniszczona, trzecia poplamiona, czwarta jeszcze coś innego, także wzięłam jedną sukienkę dla siebie, ale myślę, że raczej ona jest taka, może na święta bym ją założyła, czy gdzieś tak, wiecie, na niedzielę, gdzieś po prostu, czy tam na jakieś takie urodziny, no to spoko, myślę, że będzie ok, ale na wesele raczej się nie nada, także ja ją chyba przymierzę i Wam pokażę ogólnie, jak wygląda.
No i standardowo to ja zakupiłam rzeczy dla dzieci, także też tak macie, że idziecie i szukacie czegoś dla siebie, a przychodzicie z rzeczami dla dzieci, bo u mnie to jest chyba standard, zawsze coś kupuję dzieciom, także tym razem też kupiłam, także wysypuję to i Wam pokażę, co ja tutaj zakupiłam. Ogólnie wydałam 50 zł. Dzisiaj mieliśmy u nas dostawę w tym lumpeksie, także kilogram kosztuje 55 zł. No i to jest bardzo duży lumpeks, także jeżeli chcemy cokolwiek znaleźć, to musimy mieć przede wszystkim czas. No i tak jak jest dzisiaj dostawa w poniedziałki, no to musicie też się liczyć z tym, że tych ludzi jest odgrom. One, te baby, za przeproszeniem, stoją już tam przed tym lumpeksem, nie wiem, z pół godziny wcześniej przed otwarciem, także zawsze jest pełen tłum ludzi, pchają się, no i wiecie, jest to, a pani to bierze, a pani tam to bierze, także nie przepadam chodzić w poniedziałki, zwłaszcza od razu z rana, jak jest dostawa, ale no wiecie, wtedy jest jakby największa szansa, że cokolwiek dostaniecie z metką albo fajnego. Wiadomo, później też coś tam jest, ale już to jest w jakimś stopniu przebrane, także z racji tego, że sukienkę szukam, to poszłam od razu na otwarcie, także jak chwilę po otworzeniu, także był tłum, ale jakoś coś tam mi się udało znaleźć, także pokażę Wam, co tutaj się znajduje. Znalazłam kurteczkę dla Zuzi, taką idealną na teraz, ona jest taka cieniutka, ze ślizgiego materiału, granatowa, także myślę, że w przedszkolu jak najbardziej ciemne rzeczy na podwórko będą w sam raz. No jak widzicie, ona jest taka w serduszko, także nawet nie wiem, z jakiej to jest firmy, ale dobra, mniejsza z tym, taka zwykła, cienka kurteczka. Następnie koszulka taka na krótki rękaw z Adidasa dla synka, także ona jest bardzo leciutka, więc na pewno dużo nie zaważyła. Kolejną rzeczą mam bluzę taką dosyć cienką, taką powiedziałabym dłuższą troszeczkę, z, nie wiem, ona chyba jest z Primarka. Tak, ona jest na 7 lat, czyli no taka troszeczkę luźniejsza, ale bardzo kolorystycznie mi się spodobała. Róż jasny z białym i szarym, także fajnie się to prezentuje i ten napis. Także taka bluza. I jeszcze bluzę wzięłam dla synka szarą, taką o, z kapturem i ona jest z H&M-u, także niezniszczona, fajna bluza, więc wzięłam. No i na koniec mam sukienkę, ona jest z takiego pudrowego, trochę różu przełamanego takim delikatnym brzoskwiniowym kolorem, nie wiem. Ciężko mi określić, no ale była z metką. Nie wiem, co to w ogóle jest za firma, także Nieważne. Rozmiar 36. I ona jest bardzo obcisła, taka dłuższa. I tutaj ma tak, wiecie, opadające ramiona. Także ja Wam zaraz to przymierzę i pokażę, jak ona się prezentuje. No i wiadomo, do tego musi być jakaś fajna bielizna, taka, nie wiem, bezszowa czy coś takiego. Także za chwilę przymierzę i Wam pokażę, jak wygląda ta sukienka na mnie. Sukienkę mam już założoną. Nie zwracajcie uwagi tutaj na bałagan u dzieci, ponieważ ja jeszcze nie wzięłam się za porządki, za sprzątanie dopiero wróciłam, także skupmy się na sukience. Jak widzicie, ona wygląda tak, ja sobie tutaj ramionczka schowałam, więc ogólnie tutaj bardzo fajnie leży. No i myślę, że długość też jest bardzo taka fajna, wyjściowa, ale mówię, wydaje mi się, że no na wesele chyba nie bardzo. Tym bardziej wiecie, jak to na weselu najemy się czy coś, no to będzie brzuszek wystawał, ale ogólnie myślę, że jest fajna. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czy nie. No i ogólnie całą robotę chyba robi tutaj ten dekolt, że jest właśnie tak fajnie ułożony. No i kolor też jest fajny, bardzo. Także napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba sukienka i na jaką okazję byście ją ubrały, bo ja myślę, że na właśnie jakieś święta albo po prostu urodziny, takie wiecie, przy niedzielnym obiadku, to myślę, że taka fajna sukieneczka, ale na wesele chyba niekoniecznie. No i ona jest, no jak widzicie, obcisła, no i bardzo dopasowuje się do ciała, także mówię, bielizna inna musiałaby być. Ale ogólnie myślę, że jeżeli była z metką, no i tak się prezentuje, to warta była ceny. Ona też dużo nie zaważyła, więc nie wiem, ile tam mogła z 10 zł kosztować, także za dyszkę na pewno sukienki nie kupimy takiej, także dajcie znać, co myślicie. Ja już się przebrałam z powrotem, jest w tej chwili 11:30, także ja muszę się wziąć tutaj za robotę, wstawić pranie, posprzątać, poodkurzać i u dzieci ogarnąć pokój, tak żeby po prostu zdążyć ze wszystkim, jak będę jechała po dzieci. No i muszę wstawić też obiadek. Dzisiaj na obiad będzie zupka, barszcz biały, także za niedługo wszystko tutaj ogarnę i ją nastawię, żeby się gotowała, a później będę jechać po męża i po dzieci. Także ja myślę, że tak do południa ponagrywam coś jeszcze i na tym się zakończy vlog. A i później jeszcze jak będę robić makijaż, no to pokażę Wam te trzy buble kosmetyczne, których ja nie polecam, no i dlaczego i w ogóle to wszystko się dowiecie. Także biorę się za sprzątanie i odezwę się do Was chyba już przy makijażu.
Odzywam się do Was tak jak obiecałam, ja właśnie dopiero niedawno usiadłam na tyłku, cały czas coś robiłam, jak widzieliście, zupka już jest wstawiona. Ja zaczynam właśnie makijaż, podkład mam już nałożony i tak jak Wam obiecałam, za chwilę Wam pokażę moje trzy buble kosmetyczne, które ostatnio mi się trafiły. No i zostało mi tak naprawdę parę minutek do wyjścia, także ogarniam buzię i jeszcze się przebiorę i zaraz jadę po dzieci do przedszkola. W międzyczasie tutaj sobie jeszcze arbuza wcinam na szybkiego. I jeżeli chodzi o buble kosmetyczne, to pierwszym bublem kosmetycznym jest płyn do zmywania makijażu z firmy Polka z Natury Piękna. I tutaj jest oczyszczanie plus ukojenie, więc ja w ogóle się tutaj z tym nie mogę zgodzić. Co prawda cieszę się tutaj z tego względu, że ja za dużo nie zapłaciłam za ten płyn, ponieważ on był na jakiejś przecenie czy tam promocji w Rossmannie i zapłaciłam za niego 4 bądź 5 zł, także niedużo.
Ale gdybym zapłaciła więcej, to pewnie bym się lekko zdenerwowała. Tak więc wracając do tego płynu, on średnio doczyszcza makijaż, jeżeli chodzi właśnie o oczyszczanie. Z ukojeniem nie ma kompletnie nic wspólnego. Mnie nie dość, że cała twarz po tym piekła, oczy to już w ogóle nie wspomnę. Także ja tutaj bym dodała oczyszczenie plus pieczenie chyba, a nie ukojenie. Także idzie do wylania i do wyrzucenia, więc będę musiała dzisiaj jechać i zakupić jakiś sobie płyn micelarny, ponieważ tamten, który skończyłam go wczoraj albo przedwczoraj tak. I wczoraj właśnie użyłam sobie tego płynu. Także masakra. Kompletnie Wam nie polecam, także nawet na niego nie zwracajcie uwagi. I przeczytałam też sobie wczoraj wieczorem opinię i no nie ma on dobrych opinii. Także nie tylko ja miałam problem z tym, że mnie coś piecze po tym płynie, także no ja nie polecam. Następne to są dwa tusze. Ten tusz z Eveline, tak, z Eveline Mega Max. Powiem Wam, że on nie robi nic, oprócz tego, że nadaje kolor moim rzęsom. No i szczota jest taka wielka i niewygodna w użyciu jak dla mnie. Jest bardzo duża i mało precyzyjna, także nie wart w ogóle jakichkolwiek pieniędzy. Także też idzie do kosza. No i drugi również tusz z Eveline. Ogólnie ja mam różową wersję, także różowa wersja jest spoko. Używam go dosyć często. Fajną ma szczoteczkę. Taką niedużą, także trafia do wszystkich rzęs, małych i dużych, za to ta niebieska wersja, która miała być wodoodporna, nie jest wodoodporna i na dodatek jeszcze mi się tutaj odbija, także zdecydowanie różowa jest dużo lepsza, dużo fajniejsza niż ta niebieska, także jeżeli chodzi o wodoodporność, to on z tym w ogóle nie ma nic kompletnie wspólnego, jest gorszy od tego różowego, także też idzie do wyrzucenia. Więc to są te moje trzy buble kosmetyczne, także ja Wam nie polecam, jeżeli myśleliście nad zakupem z którejś z tych rzeczy. Także mówię, ja zaraz się ubieram, kończę makijaż i idę właśnie do auta, jadę po dzieci, bo już jest godzina chyba prawie, że trzecia, koło trzeciej jakoś, w pół do gdzieś. Także ja szybciutko ogarniam sobie tutaj makijaż i wychodzę. Trochę dzisiaj się nasprzątałam, Wam powiem, także jeszcze mi trochę zostało, ale to sobie ogarnę później. Ja za chwilę ogólnie tego vloga będę kończyć. Pożegnam się z Wami, jak będę wychodzić po dzieci, ponieważ ja później nie robię nic szczególnego. Będę ćwiczyć, jadę na jakieś większe zakupy do domu, no i tak jak wspominałam, muszę skoczyć, nie wiem, do Rossmanna bądź też Natury, zakupić sobie jakiś płyn micelarny i to by było na tyle. No i wiadomo, coś tam z dzieciakami się porobi, pobawi i będzie tak naprawdę zaraz wieczór, więc Myślę, że i tak sporo mi się udało chyba nagrać dzisiaj, także coś tam z materiału będzie. No i tak jak mówiłam, nie wiem, co później będzie z filmikami, ponieważ ja dzisiaj muszę ogarnąć właśnie, żeby kurier zabrał telefon, więc pewnie na dniach ten telefon mi zostanie zabrany, także no, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Także ja za chwilę idę się ubierać i się do Was odezwę, pokażę Wam, co dzisiaj zakładam, ponieważ jest bardzo piękna pogoda, jest bardzo cieplutko, także pogoda jest znakomita, jeżeli chodzi o końcówkę września. Także korzystam z tego i jeszcze będę unosić te swoje letnie ubrania, także za chwilę się do Was odezwę. Tak więc tak się prezentuje mój dzisiejszy ubiór. Dosyć letni, bo jest, tak jak mówię, bardzo ciepło, także mam białą jakąś ażurową koszulkę, ona jest z lumpeksu, dżinsy takie stare z jakiegoś chińskiego marketu, jak dobrze pamiętam, no i moje konwersy białe i torebka z lumpeksu też już jakiś czas temu kupiona, także ja już uciekam po dzieciaczki do przedszkola. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie kciuki w górę, jeżeli macie ochotę, to zostawiajcie także komentarze, no i będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. Także ja tymczasem już uciekam, żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dzionka bądź też wieczoru, no i trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa!